Cześć wszystkim. Dzisiaj długo oczekiwany unboxing, przynajmniej przeze mnie. Dotarła do mnie kilka dni temu wielka edycja kolekcjonerska Cyberpunka 2077. No, zamówiona była na PlayStation 4, ale jak już wcześniej na kanale pokazywałem, udało mi się dorwać na wakacje w tym roku Xboxa Series X limitowanego właśnie z Cyberpunka, z fajnym padem, który jest stylizowany jakby na pada Johnny'ego Silverhanda, no i z konsolą, która bardzo fajnie wpasowuje się w ten, można powiedzieć, żółto-czarny setting i akcje promocyjne gry. To nie będzie już zwykły unboxing, gdyż oczywiście wcześniej rozpakowałem to wielkie pudło. Nie mogliśmy się doczekać, żeby sprawdzić, co tam jest w środku. Pudło jest naprawdę olbrzymie, no tak ma około 40 cm wysokości. A to dlatego, że znajduje się w nim ta piękna, szczegółowa, naprawdę świetnie wykonana figurka w postaci protagonisty V, który właśnie na motorze wbija się w barierkę, pod którym jest jakiś gość. Jeszcze gry nie przeszedłem, więc jeszcze do końca nie wiem. No, figurka jest wykonana naprawdę znakomicie. Bardzo fajne są takie różne szczegóły, które tutaj na przykład na ziemi leży jakieś opakowanie czy coś. Tutaj mamy ten słynny napis No Future, który również pojawia się na padzie z Xboxa, no oczywiście na drzwiach od windy, nawet w pierwszej misji. Sam motocykl i postać V jest wykonana świetnie, więc naprawdę figurka stanowi bardzo ważny element kolekcji, a nawet przez niektórych zbieraczy figurek jest uznawana za jedną z najlepszych. No jest duża, jest ciężka, ale jest bardzo ładnie i szczegółowo wykonana. Naprawdę bardzo fajny materiał, nie czuć od tego tanim plastikiem, tanią chińszczyzną, jak to się mówi. Hypik był, rósł. Na razie gram na Xboxie Series X, gdyż na PlayStation 4 troszeczkę słabo się w to gra. No, wyszedł niedawno update na Xboxa Series X, więc frame per second jest około 30, więc całkiem, całkiem, ale nie oszukujmy się, trzeba będzie przejść na nowe generacje. Szkoda, że troszeczkę Redzi nas oszukali z tym Xboxem cyberpunkowym, który nie jest idealną maszyną do grania w tą grę. Pudło to oczywiście obwoluta. Gdy się zdejmie obwolutę, pokazuje się naszym oczom wieżowiec.
Wieżowiec, który może się na przykład znajdować w Night City, nawet tak obok takiego niedawno jechałem w grze. Bardzo fajnie, że w tej kolekcjonerce dodali takie dwuczęściowe pudło. Ona mogłaby być w sumie takiej wysokości, a jest większy, a ta tutaj nakrywka jest po prostu ochroną tego całego pudła. Więc tutaj nie cięli kosztów, można powiedzieć. Zrobili wyższe pudełko, aby bardziej wyglądało jak wieżowiec. No w środku jest, tak jak wspomniałem, pudło plastikowe, przepraszam, styropianowe na tą figurkę. Fajnie, że na pudle jest również napis Cyberpunk, czyli tutaj nawet dbałość o szczegóły jest bardzo, bardzo wysoka, jak to w przypadku CD Projekt Red. A oprócz figurki, oprócz pudełka z figurką jest właśnie takie główne pudło. No ono jest bardzo ciężkie, bardzo duże. Bardzo fajnie się otwiera. Tak, i co my tutaj mamy w środku? No, w środku mamy taką folię, która była tutaj zabezpieczona, pod którą jest gra, a na tej folii są napisani, wymienieni twórcy gry. Tak, są ich po prostu autografy. Bardzo fajne, bardzo takie, można powiedzieć, stylowe. Pamiętam, że Wiedźmin Trójka, kolekcjonerka, której niestety nie posiadam, również miał podobny bonus. Potem znajduje się gra. Jak już wszyscy dobrze wiedzą, wydanie podstawowe gry zawiera w sobie wiele fajnych smaczków, tak jak to u CD Projekt, czyli oprócz samej gry w pudełku znajdujemy, nie wiem, czy mi się złapie fokus, w pudełku znajdujemy mapę Night City, pocztówki, naklejki oraz taki mini kompendium. Gra jest na dwóch płytach Blu-ray w przypadku PlayStation 4. No i instaluje się, zajmuje około 100 giga. Tutaj jeszcze w tym pudełeczku włożyłem, chociaż to nie należy do części tej kolekcjonerki, udało mi się kilka miesięcy temu w Szkocji nabyć komiks Trauma Team. Jest to taka opowieść o tej, może być o tym pogotowiu ratunkowym, który występuje w uniwersum Cyberpunka. Komiks będzie miał kilka części. Ja kupiłem zeszyt pierwszy w całkiem dobrej cenie, swoje tam kilkanaście złotych, ale czekam na wydanie wszystkich części, chyba bodajże będzie 4 albo 5 wydanych w jednym tomiku. I wtedy sobie już kupię taki pojedynczy, większy tomik. Ale wracając do kolekcjonerki, tutaj naszym oczom ukazuje się bardzo gruby i pięknie wydany artbook. No po prostu zawsze artbooki CD Projekt to była klasa światowa. Papier jest świetny, wszystko jest po polsku. Wspaniałe grafiki z gry. Dzieli się to na kilka rozdziałów. Na początku mamy objaśnienie wszystkich stylów, czyli ten kicz, neomilitaryzm, jakie postacie się ubierają, jaki to miał wpływ na kulturę. Później mamy opisane wszystkie dzielnice i poddzielnice Night City. Tak, no bo tam Watson dzieli się również tam na kilka poddzielnic, jak na Brzeże Arasaki, to wszystko jest opisane, jaki gang rządzi w jakiej dzielnicy. Potem mamy mieszkańców.
głównych NPC-ów z gry. Też jest trochę o protagoniście, o jego możliwościach, no o Johnem Silverhandzie i tak dalej. I na końcu jeszcze mamy trochę o gangach i o korporacjach, tak? Czyli taki artbook, przewodnik. Zawartością bardzo przypomina ten oficjalny przewodnik, który został wydany wcześniej przed premierą gry. Poza artbookiem mamy tutaj bardzo ładny steelbook. Kiedyś nie kolekcjonowałem steelbooków, teraz zacząłem, mam już ich kilkanaście. Bardzo ładny, bardzo ładny i fajnie, że w środku jest też w środku napis Cyberpunk. Dwie płyty. Bardzo ładny steelbook, odblaskowy. Klasa sama w sobie. Tutaj również dodano taki kolejne kompendium o świecie gry. Jest to bardzo powtarzalne. Można powiedzieć, że te kompendium jest troszeczkę większym rozwinięciem tego, co się znajduje w takim dodawanym do podstawowej wersji gry i mini wersją tego, co jest w artbooku. Czyli znowu dzielnice, gangi i tak dalej. No i tutaj mamy takie cztery małe pudełeczka. W jednym z nich znajdziemy na przykład w tym to są naszywki, nie, tym są naklejki. Jest tu chyba z 30 różnych naklejek, więc jak ktoś lubi obklejać sobie swój kącik do grania, to będzie zadowolony. Różne to są głównie naklejki korporacji, tych firm, które tworzą bronie, Militechu, czy tam Arasaki, Trauma Team. No takie duperelki. W kolejnym pudełeczku zobaczymy, co się znajduje. A, są trzy naszywki. Ta jest bardzo ładna. Jeszcze nie rozpakowywałem. Night City na przykład. Naszywki można oczywiście naszyć igłą i nitką, wykorzystując igłę i nitkę. Tutaj są takie dwie fajne przypinki. Przypinki na ubrania. Jedna też właśnie z Night City, druga z przypinka Militechu, czyli tej korporacji, która tworzy bronie wojskowe. No i na końcu, bardzo mi się podoba, jest brelok auta naszego protagonisty. Jest to całkiem fajna sprawa. Można sobie do kluczu dodać taki breloczek. Szkoda, że nie dali tego Porsche 911, którym porusza się Johnny Silverhand. No i to by było na tyle, tak? Czyli podsumowując tej wielkiej kolekcjonerce Cyberpunka, otrzymujemy gwóźdź programu, czyli piękną figurkę, takie pudło, standardową, czyli mega wypasioną edycję gry, kompendium o świecie gry, troszeczkę bardziej rozwinięte niż te, które jest dodawane standardowej, cztery takie pudełeczka z różnymi gadżecikami, bardzo ładny steelbook, no i artbook, który jest jak zwykle klasą samą w sobie.
Myślę, że artbook ma tutaj i figurka największą wartość kolekcjonerską. Ok, to by było na tyle. Ja wracam do grania. Prawdopodobnie przeskoczę do nowej generacji. Jeszcze dam szansę troszeczkę patchom, ale no tak jak mówię, trochę szkoda, że Xbox Cyberpunkowy nie jest najlepszą platformą do grania w tę grę. No ale jest świetnym, jeśli chodzi o dostęp do Game Passa i do wielu innych tytułów. I na pewno się go nie pozbędę. To pozdrawiam wszystkich.